Wszyscy widzą, jak ten sezon się dla nas układa. Praktycznie poza pierwszymi kolejkami to nie jedziemy w pełnym zestawieniu. Dzisiaj już miało być pierwsza jaskółka, niestety skończyło się dosyć pechowo. No na pewno bym chciał zakończyć sezon w pierwszej fazie playdownu.
Próba toru coś mi dała względem pierwszego biegu, bo zrobiliśmy poprawki, było ok. Jednak później dużo troszkę szukania było i takich może nie nerwowych ruchów w parkingu, ale wymagający ten tor był do dobrego <laughs> spasowania. Gdzieś tam moje właśnie błędy na startach, więc no nie było łatwo. Ja nie mam co testować na dzień dzisiejszy, jadę swoje cały czas i tych zawodników, co nie ma w Grand Prix, jadą dobrze, a później wracają i jest różnie, więc oby tak nie było ze mną, a jeszcze nie wiem, czy wrócę, więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Przede wszystkim musi się skończyć szpital. Dzisiaj też w trakcie zawodów Kacper Halkiewicz gdzieś tam się źle poczuł i końcówki już też nie, z tego powodu nie jechał. No jaki mamy pomysł? No, trzeba pracować, bo przed nami najważniejsze mecze sezonu i to bardzo trudne. Więc no liczę na to, że już wkrótce będziemy w pełnym zestawieniu.
Zawodnicy młodzieżowi <clears throat> pojechali dzisiaj w miarę. Również Kacper Pludra w drugiej części meczu zrobił to, co do niego należało. No, zabrakło punktów na pewno Tungate'a, Petersena i Holdera. No, troszkę za mało. Jakby zrobili po dwa więcej, to wynik byłby pewnie odwrotny. Niki dzisiaj był bardzo wolny też. Nie wygrywał startów, także myślałem, że po starcie zjedzie do małej, tam go <clears throat> Misio zamknął i było po ptokach. Myślę, że jeszcze mamy mecz w Gorzowie teraz. No i przystąpimy do tych playdownów. Widać, co mnie bardzo cieszy, postęp tych młodzieżowców, bo w U24 też sobie całkiem dobrze radzą. I widać tą chęć, zaangażowanie, taką wolę walki. Wiadomo, że z mocnymi, no chociaż Paweł też w ostatnim biegu pokonał Łobudzińskiego, co prawda, ale swojego rówieśnika, także takie punkty zdobywane też są bardzo ważne.
Bardzo się cieszę, że udało mi się zrobić taki prezent urodzinowy dla mnie. To jest taki prawdziwy prezent, dobra zdobycz punktowa na torze, bardzo mnie to cieszy. Gdzieś tam ostatnio byłem taki pogubiony, może te mecze nie wychodziły po mojej myśli, więc cieszę się, że w końcu zagrało. Na pewno to nie jest tylko moja zasługa, bo całego teamu. Też dziękuję bardzo panu Ryszardowi i Danielowi Kowalskiemu. Cały team mi bardzo dużo pomógł, zbudował też mi nową jednostkę, na której dzisiaj jeździłem, więc bardzo się z tego cieszę i bardzo im za to dziękuję. I również tak samo jest zasługa mojego wujka, bo dużo, dużo siedzi w warsztacie i po nocach gdzieś tam patrzy, dogląda, więc cieszę się, że to w końcu zaprocentowało i będę mógł teraz spać trochę bardziej spokojniej.